No i witajcie w kolejnym odcinku na podsumowaniu mojej podłogówki. Słuchajcie, robiłem to jeszcze wczoraj na szybko, bo panowie mieli być wtorek, środa od posadzek, ale wczoraj dostałem SMS-a, że będą jutro, czyli dzisiaj, w piątek. No i na szybko musiałem skończyć jeszcze dwa obwody i zrobić próbę ciśnienia. Tak też do świętego spokoju. To może od tego zacznę, idziemy do kotłowni. Słuchajcie, no standardowo już mój kompresorek, bo ten malutki pompał, ale bardzo wolno. Przywiozłem, znaczy tego już miałem od razu w samochodzie, przywiozłem go, słuchajcie, mój manometr, ten, który miałem w poprzednim razem do sprawdzania wody, z drobną przeróbką, jest tutaj poszerzony średnica końcówek, przerobiony wąż i tak dalej, żeby móc się podłączyć tutaj w to miejsce. To są takie, oj, musieliśmy z ojcem wymyślić coś na tą średnicę po prostu końcówki. Ja sobie to tu położę, później sobie to zakręcę. I wczoraj, inaczej, nie wiedziałem dokładnie, jakie ciśnienie, bo szukałem w internetach, no i doszukałem się informacji. Jedni piszą nie więcej niż 3, jedni piszą 2,2, spadek na 24 godziny, maksymalnie 1/10. Słuchajcie, wczoraj napompałem 2 do 2,5, zdjąłem, o, później po pół godziny ściągnąłem ciśnienie do jednej atmosfery, a na wieczór przed wyjazdem znowu podbiłem do 2. Nie drgnęło do dnia dzisiejszego. Po 12, spokojnie po 14 godzinach. Jak zostawiłem dwójeczka, tak jest dwójeczka. Krótki opis mojego rozdzielacza. Pokój syna, sypialnia, biuro, łazienka, wiatrołap, kuchnia, salon, środek, taras. Taras to żartobliwie sobie nazwałem, gdyby ktoś pytał, mam taras podgrzewany. Nie, chodzi o obwód, który jest przy drzwiach tarasowych. No i na dole mam popisane długości. Słuchajcie, starałem się gdzieś tam w przeciągu 20-25 metrów tak kręcić obwody. Bo gdzieś dostałem, znaczy inaczej, zawsze jak się tym interesowałem, to zawsze była taka gdzieś tam informacja krążyła, że obwody się powinny robić w okolicach 20% od najdłuższego, znaczy od średniej długości plus minus 10%, czyli w przedziale 20%. W zależności od firmy, z jakiej macie podłogówkę, bo niektóre firmy i średnice, bo też średnica ma wpływ na długość obwodu. Ja mam 17 razy 2, wiem, że 16 razy 2 już ma około 20 dedykowane około 20 metrów krótsze obwody. Na 17,2 można obwody, z tego co wiem, robić do 120 metrów. Aczkolwiek pan hydraulik mi powiedział, że robił nawet 140 na tym i działa. Nie wiem z jakim skutkiem. Ja starałem się, maksymalny obwód mam 106, najkrótszy mam łazienka 72. To też zarazem dlatego, że do łazienki mam przekute przez ścianę. Na skróty totalnie. Także nie ma typowego biegu osobnego. No i jak widzicie, tu jest gąszcz, przedpokój. Będę miał, wydaje mi się, dogrzany dość, dość solidnie. Tym bardziej, że tutaj mam biegi na salon dość gęsto. Łazienka, łazienka. Tak wygląda łazieneczka. Ja sobie to też nagrywam poniekąd do siebie, żeby było widać moje kratownice, gdybym musiał gdzieś coś wiertać. Słuchajcie, zostało mi tutaj tylko założyć styropian, aczkolwiek chcę dopytać panów od posadzki jeszcze, którzy przyjadą chyba za pół godziny. Czy tylko pionowy tu, gdzie będzie odpływ liniowy, czy coś więcej, bo tutaj będę miał około 2 metrów kabinę. Czy po prostu zrobił mi to naturalnie ze spadem i tylko w rogu podłużny styropian do zamontowania. Taką to jest szczegół na ostatni moment. Tak samo tutaj. Też będzie dylatacja nacinana i nie wiem, w którym miejscu. I zostawiłem sobie to, aż panowie jeszcze dzisiaj przyjadą, żeby mi powiedzieli, czy dylatacja będzie tu, czy nie wiem, ze skosa, czy może w tym biegu, bo ten mur i ten mur nie są, znaczy jest w przestawieniu o 24 cm, o grubość pustaka. O, panowie przyjechali od posadzek. Także na szybko. <clears throat> Tam, gdzie będzie lodówka, o, nasi tu byli. Nie mam podłogówki w spiżarce, nie mam podłogówki, mam tylko folię. Przy ścianach mam zagęszczone na 10 cm, na około 60 cm od ścian. We wnękach okiennych jest też wszystko podjechane, żeby dogrzewało. Przy drzwiach tarasowych tak samo. Także, aha. I tutaj mam tak, przy tej ścianie mam 15, wiatrowo mam co 10. Taki zrobiłem sobie FA jeszcze na sam koniec. Według projektu FA mi wychodził tutaj. Wyszedł mi tutaj. I mała przerwa, bo przyjechał pan z kruszywem. Panowie od posadzek będą za chwilę. I o, cofię tam, tutaj go widać. Jak jestem podekscytowany, bo w tym momencie zamykam kolejny etap podłogi. Aha, i może wspomnę za chwilę jeszcze o kosztach. Słuchajcie, akurat jesteśmy w sypialni, tak jak wspomniałem, garderoba mam tylko po środku, podłogówka, w oknach zagęszczone, po środku FI. Tutaj robiłem ogólnie co 15, przy ścianach zewnętrznych, wszędzie co 10, tu pokój od syna. No i teraz jeszcze co? No i biuro. Biuro zagęszczone jest tylko od strony okna. Tu są same piętnastki. No i teraz tak, co poza tym? Tak, żeby to miało Aha, tutaj obowiązkowo, z tego co wiem, przy każdej zaworach i tak dalej, ja to miałem projektowane w kotłowni, zdecydowałem się na zamianę po rozmowie z kierownikiem, że możemy to zmienić tu, aczkolwiek musiałem dorobić w tym miejscu kratkę, odpływ. Nie mam go podłączony do szamba, mam go tylko w styropianie i wyjechane tam za drzwi. Za drzwi wewnętrzne, o, może pokażę. Cyk, cyk, cyk. Cyk. O, jeszcze nie posprzątane. To jest ta rureczka, która wychodzi i ona będzie podłączona. To jest takie, że tak powiem, awaryjne. A z drugiej strony, jeśli będę czyścił sobie filtr, będę miał kratkę pod ręką, automatycznie go mogę podłączyć do kratki i woda leci na zewnątrz. O, słuchajcie, i teraz tak. Piec już mam, zasobnik już mam. Myślę, że nie muszę mówić tam jakich firm, nieważne, bo to jest mało istotne, wejście do komina, wszystko i tak dalej. Piec z zasobnikiem wyszedł mnie niecałe 10. Podłogówka, wszystkie króćce, rurki, one są w otulinach. Ja sobie streczem owinąłem, żeby ta otulina jest czarna, żeby była możliwie jak najdłużej czarna. Cała instalacja razem z podłogówką, z wszystkim i tak dalej. Nie liczę styropianu, bo tutaj mam 20 styropianu, standardowo jest 15, także ten koszt sobie gdzieś tam skalkulujcie sami. Określę to tak, że z tą instalacją, z rozdzielaczem, z wszystkim zapłaciłem tam chyba nieco... Gdzie mi telefon dzwoni? Już sekunda. O, budzik 7:05. Ja tak późno nie wstaję. Słuchajcie, z wszystkim wyszło mnie to około 22 tysięcy. Tylko tak jak mówię, to już mam całe ogrzewanie na gotowo. Z piecem 19 kW. Nie wiem, jak sobie wbijecie w internety 19 kW, to chyba wam wyskoczy ten model, który ja mam. Zasobnik z tej samej firmy. No i tylko jak będą posadzki i tak dalej, słuchajcie, w międzyczasie sobie też ściany wyszpachlowałem. Będę miał teraz pauzę, że tak powiem, z budową, żeby sobie posadzki stwardnęły, to tutaj w technicznym sobie mogę ścianę wypłytkować, bo sobie ją wypłytkuję. I automatycznie jak powiesimy piec do wygrzewania posadzki, on będzie już powieszony na gotowej ścianie, żeby już go później nie demontować. Także wykorzystałem ten moment demontażu i tak dalej. No i co poza tym? No i wydaje mi się, że to wszystko. To jest cała podsuma.
No i czy jeszcze jest warto o czym wspomnieć? Aha, gdzieś tam zauważyłem w komentarzach i tak dalej geberity, że geberity powinny być podpięte do chudziaka, bo ktoś tam na posadzce montował i tak dalej. Jak widzicie, ja mam podpięte do chudziaka, zresztą o tym był już film. No i tutaj mam wyjście na obwodu na łazienkę z kotłowni. Jest typowo przez ścianę. Pozostałe też mogłem iść na skróty przez ścianę, ale sobie korytarz zrobiłem po prostu do nagrzewania takiego samoczynnego i tak dalej na biegach do pokoju. Dobra, ja idę. Aha! Pianka, bo słuchajcie, pan był i zwrócił uwagę, bo piankę mam 5 mm. Nie wiem, czy ją dobrze widać i tak dalej. Powiedział, że dołożę, ja mówię spokojnie sobie sam dołożę, także dokupiłem sobie jeszcze dwie szpule. Centymetrowa pianka. I później jak pokojarzyłem, jak byłem na realizacjach gdzieś tam u kogoś wykańczać mieszkanie, jak były świeże posadzki, to jak pamiętam, ścinałem folię z pianką, to faktycznie ona była gruba. Także ja nawet nie pomyślałem o tym, że kupiłem cienką, także gdzieś to poszło odruchowo, także dokładam jeszcze piąteczkę dookoła na wszystkich murach. No i to wszystko, i całe przygotowanie i walimy posadzkę. No. No i zaczęło się, otuliny mam, uzgodniliśmy, gdzie będzie cięcie dylatacyjne na tej linii tej ściany i tutaj też, tutaj założyłem, niestety tą nitkę musiałem przesunąć, bo to jest dokładnie na tej przerywanej linii tu idzie dylatacja. Będzie jeszcze takie poprzeczne cięcie i musiałem tą nitkę po prostu przesunąć. Ale żaden kłopot. No jak widzicie, już pierwsze podsypywanie, zabezpieczenie podłogówki przed ruszającym, wibrującym wężem. Także jak wchodzą, tak zabezpieczają, żeby wąż się ślizgał już po wstępnej zaprawie. No.